Witam, Pasieka Hoska. Dzisiaj pierwsze odkłady. Dzisiaj jest dwudziestego szóstego kwietnia. Chyba że się pomyliłem. Tu widzimy ramka z zapasem. No i druga ramka z zapasem zimowym. No i tak. Szukamy sobie jakiejś takiej fajnej ramki z czerwiem wygryzającym się. Jak najmniej, żeby było larwy i jajek. Pewnie to będą te ciemne ramki. Zobaczymy, wyciągnijmy pierwszą. Letka, widzę czerw wygryziony. Ale jest masa pierzgi. O, jak fajnie matka na pierwszym plastrze się udało ją znaleźć. Nie, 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 malutka do u... O, spadła, a się nic nie stało. No, tu jest sporo, sporo, jak to się mówi, jajek było. Ta jest cięższa. Tu jest jeszcze gorsza, ale już widzę, matecznik jest. Matki zakupiłem na targach pszczelik w Kielcach. Tam jakieś były parę zdjęć. Pojechałem tak w sumie na nie spontanicznie. No i kupiłem, tam była Caprim, coś takiego. Zakupiłem te matki. Ciekawe co, co to będzie, jak to się będzie sprawowało tu u nas na południu. Czas pokaże po prostu. Czas zweryfikuje i czas pokaże. Nie, chyba pójdzie tamta, tak. Tu jest matka z powrotem, drugi raz znaleziona. Czyli chcą, żeby zrobić z nich odkład. Dobra, to jeszcze zerkniemy na tą ramkę. No, pogoda dziś tu u nas na południu nie jest zbyt dobra. O, też jest sporo. Ta jest nieco lepsiejsza i ta pójdzie do odkładu. No i tak, tam daję w środek. Śro- oczywiście y, ul zamknięty, bo robię na tej samej pasiece. I co jeszcze robimy? Dobrze jest jeszcze sobie strzepnąć y, Tak. Troszeczkę tej pszczoły. To co lata, niech poleci. No i tak matki. Tak się, no akurat ta obrócona pleckami, może ta druga jest. No jak na złość się obróciła. No ale są tu matki ładne, te matki są ciemne, takie jak lubię. I po prostu poddajemy te matki. Można od razu wyłamać zabezpieczenie jedno, to mniejsze. O, żeby miały dostęp do, do matki. Można, nie trzeba, że tak powiem. Ja se to zrobię. Wrzucamy między tu. Coś ta powałka. Aha. No, zamykamy ul. Czekamy trzy doby, siedemdziesiąt dwie godziny i matkę będziemy wypuszczać. No i taki zrobiony odkład o tej porze roku. On na pewno dojdzie do korpusa co najmniej. Zapewne to będzie przed lipą, jeśli matka wróci od razu, że tak powiem. Bo może być tak, że się straci. Przyszły tydzień będzie miała lotny. Liczmy, że dziś ma jeden dzień, czyli dziś jest sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa. W środę powinna już wylecieć na lot godowy i przy dobrych wiatrach sobota, niedziela powinna zacząć czerwić ta matka. No ale to czas zweryfikuje, także ja na razie odkłady tylko i wyłącznie jednoramkowe robię. No i tyle o odkładach. Co do samych targów, bardzo fajna. Idzie kupić wszystko, mili producenci, mili w ogóle zwiedzający, idzie porozmawiać. Niektórzy tam mnie nawet rozpoznali. Nie wiem jakim cudem, jak ja twarzy nie pokazuję, no ale po głosie poznali. Także śmiało trzeba było podchodzić, tak jak nie bać się, nie gryzę. No i co jeszcze więcej o tych targach. Fajne były tam ule edukacyjne, były fajne ul, był jeden pokazowy, tam kilku miało te matki. Sprzęt, można było naprawdę w sprzęcie przeglądać, otwierać, ruszać go. No, jeśli ktoś pierwszy chciałby zakup miodarki, no to takie targi to coś po prostu fenomenalnego. Bardzo dużo ciekawych rzeczy się dowiedziałem, ciekawych ludzi popoznawałem. No i po prostu, że tak powiem, Jeśli byłyby możliwość, będą w przyszłym roku, to na pewno w przyszłym roku też się wybiorę na ów targi. Ale to czas pokaże. Tak jak mówię, w tym roku to był pełen spontan. Zobaczymy, co będzie za rok. A na razie, że tak powiem, wracamy do rzeczywistości. Robimy te odkłady. Zamknięte są na trzy dni. A coś o targach to powiem po prostu w następnym odcinku, w tygodniowym, takim luźnym. Siądę se gdzieś i pogadamy sobie. Bo też zbliża się cztery tysiące subskrypcji. Pasowałoby coś wymyśleć na te cztery tysiące subskrypcji i jak macie jakiś pomysł, to możecie po prostu powiedzieć coś, co by można było ciekawego wykminić na te cztery tysiące subskrypcji. Także ja się z wami żegnam. Pasieka Hoska.